Kurwa w Co to tu jest? Plakietką czy ruską sztytką? Ej, moją i Markowe! Kamery oddawaj! Brata Chryslera już! Bo ja teraz doda! Ty świno! Obstawiało i kurewsko, ty! Z partowcami!
Czemu krzyczysz? Czemu ludzi budzisz na ulicy? Co się stało?
Pan ma zezanie.
Co?
Bo pan jak upośledzony z tyłu wygląda.
Ja wyglądam jak upośledzony?
No ja myślałam, że jakiś upośledzony w zielonych spodniach leci.
A czemu krzyczysz na ulicy?
Nie, no bo to tam wymienią do jednego faceta, ja do pana nie wymieniałam.
No dobra, ale czemu krzyczysz na ulicy?
Nie, nie, bo tam wymieniałam do jednego.
To ale budzisz ludzi.
A jakich ludzi? Przecież piąta godzina, za chwilę otwierają kościół.
Aha, idziesz do kościoła?
Nie, no idę tu z boku.
No a jak masz na imię?
No a do kogo pan to robi? Że to są drogie sprawy, ja jestem rencistką, panie.
Ta?
To panu nie pokryję za fotki.
Poważnie?
No, poważnie.
A pani się leczy?
No ja myślałam, że pan jest upośledzony i pan...
No ja jestem trochę. Pani też, nie?
Nie, no ale ja myślałam, że pan taką plakietkę trzyma z takimi komiksami ruskimi.
Aha. No to leczymy się razem, tak?
Nie, no i pan wykosztowywuje się, o panu nie zwrócę za zdjęcia.
Przecież bez przesady, to jest darmowe.
Nie, no ale pan ma aparat czy kamerę, to coś jest.
Ale to jest refundowane z Funduszu Zdrowia.
Z jakiego funduszu zdrowia?
Narodowego.
No i gdzie pan należy, do jakiego kraju?
No chyba do Polski, nie?
Do Polski pan, ale ja wątpię, panie, czy pan jest DJ-ów tej Angeliki?
Angeliki Borys?
Nie, no tutaj gdzie jest w tym, w Lewiatanie. Bo pan się nagle wyłonił z gołębi przecież, ni przy dupy.
A nie. No nie wiem, jak to się stało, wie pani co?
No właśnie.
Ja to tak szybko wszystko robię.
No a nie jest pan z Kujawów, krótko łapka, krótko gira, z tych Kujawów?
A wie pani co? Chyba tak.
Nie, na Róża skoczyła, nic panu.
A
Róża, ta Talaga z tego dyrektora z Pawłowa, nic panu to nie mówi?
to pani zna ich wszystkich?
Nie, nie, bo pan ma taką budowę stóp jak oni.
Małą stopkę po prostu.
No, no.
No a brat mój pochowany, zamęczony przez milicję, to wiedział pan Wojciech Grajzer.
W 82?
Nie, nie, 2,5 roku temu.
Przez milicję.
No, gdzie półtora roku mają nazwę policja, ale to jest zachodnia nazwa.
Od kiedy?
No od półtora roku mi jeden mówił, że policja się nazywają. A ja mam 52, więc moja młodość na milicję przypada. Niech pan sobie nie robi kosztów, szefie. Bo ja jestem rencistką, mniej zamożną osobą.
A tu nie chodzi o koszty. No to niech pani powie, o co tu chodzi w tym wszystkim.
Nie, bo ja widziałam, że leci facet, ja myślałam, że pan ma zielone spodnie wojskowe.
Aha.
No i tu taką plakietkę, myślałam, że pan jest upośledzony. Z tych takich kolorkowych w ramkach pan robi, gdzie rzucali na drzwi. Rozumie pan tę dziecinadę.
A ile pani ma lat?
52, rencistka dożywotnio bezdzietna.
A powiedz pani mi, jak pani ma na imię.
I ja miałam martwicę tkanek, wie pan, nie dam panu za zdjęcia, szkoda pana kosztów. Ja tu dzwoniłam, niech pan dzwoni do magistra Szymona. O, tu prędzej.
No dobrze, a niech pani mi taką rzecz powie, nie?
Bo ja z daleka myślałam, że pan ma zielone waciaka spodnie.
Halo? A słucha mnie pani?
No.
Dlaczego pani krzyczy?
Nie, no bo ja tam do kogoś się odzywałam, wie pan. Nie do pana, tam kierowałam do jednej osoby.
A co by pani chciała powiedzieć wszystkim widzom?
Panie z DJ-ów, z takich na pewno ich dwóch, z nocnych tych zamożniejszych ludzi, nie z DJ-ów, takich facetów, no one znają z nocnej zmiany.
A co by pani chciała powiedzieć wszystkim ludziom?
No bo ja nie, mnie się nie nasuwa, bo ja nie mam zawodu, ja mam organizacyjne sprzątanie.
Aha.
Przeważnie, no, więc...
To tylko tyle by chciała pani powiedzieć?
No, gdzie tam, szefie, to musi być inwencja babki urodziwe, młode, tak jak pan Moc 28.
A, dobrze.
Ja patrzę, ja myślałam, że pan jest upośledzony, bo mówię, takie mieli rzucane na ścianę, takie, wie pan, jak inne lata. U dozorcy taki mieszkał, i miał do dzieci rzucane na drzwi, takie w ramkach.
Mhm.
No ja też byłam zdziwiona. Mówię, skąd pan się wziął, to naprawdę.
To nie będzie No, ja też nie wiem, jak to się...
Z samochodu pewno pan wysiadł.
No, wyleciałem z samochodu, no.
No, wszystkiego dobrego. Ale to widać jest zachodnie.
No przecież.
No bo mój tato miał eksę lata 50. z lustrzanką, wie pan. Ale to nie żyje 25 lat, elektryk, inżynier. Ja takiego, to ja robiłam prezenty bratu, komórkę, tego nie miałam w posiadaniu.
To nie będzie pani już więcej krzyczeć.
Gdzie no, ja tam szefie swoje, gdzie ja jestem samotnikiem bezdzietnym, wie pan, kofeinę wypijkę, to.
Aha. A bierze pani oksazepam?
Ja nie, ja biorę ten, Relanium plus, wie pan co? Zapomniałam tą nazwę.
Lorafen.
Nie, nie, gdzie ten zawiera ten eucery, czy nie eucery, a gdzie się tak pływa w powietrzu.
A LSD?
Co biera druga grupa, brała 80 tabletek.
LSD to w latach 80. popularne było.
No ale mają nadal, to bierze druga, takie małe tabletki.
O kurczę.
Wie pan, mi przepisywała doktor Gerke, ale to za staro i taki młody też przepisał.
Ile kosztują teraz?
Enarena, nie Enarena.
Enarenal to jest na nadciśnienie.
No nie, nie.
Wie pan, zapomniałam nazwę. No naprawdę wyleciała mi z głowy, bo mnie pobił facet, wie pan.
Kiedy?
No w lewy profil mi zbił bez odzdu. Z trzeciego na czwartego, trochę mam zaniki pamięci.
O kurczę.
No ja pana wzięłam za kogoś innego, szef. Ja mówię, w zielonych? Ja myślałam, że pan jest upośledzony, rękę pan ma chorą. Tak pan nadbiegał.
Tak? O.
Mówię, co pan wybijał z tymi dziecięcymi takimi na drzwi rzucane, myślałam.
Drzwi rzucane, tak?
No to, co mieli, takie kręciotka lata 6-7. Na drzwi bajki im rzucali, to. Widziałam z daleka w oprawkach takie. Wie pan, taki aparat na drzwi, dozorca jedna miał dla dwójki dzieci. Nie wie pan, o co chodzi, takie w ramkach. I kręciło to dziecko i na drzwi rzucane w ciemności.
O Boże.
No, takie bajki, no.
To straszne było.
No, także ja mam za niskie, panu nie oddam, szefie. Niech pan, niech 52 rencista, brat mi zmarł, rodzice nie żyją.
Ale jakieś imię pani ma chyba.
No Kubicka Ewa jestem, E z kropką, imię jest bez znaczenia. Mam swoje lokum na Staszica Jeżyce.
Staszica Story, tak?
No nie, pomiędzy Polną a Wawrzyniaka, tam jest gdzie to penerstwo Wawrzyniaka, tam swoje lokum. No, no ale nie, bo tam jest beton, wie pan, więc na czas lata wybywam stamtąd.
A, to pani sławna jest.
Bo mam beton posadzki. Ale może pan zanotować właściciel magister Piotr Burdziński.
To pani mąż?
Pan... Nie, no właściciel tej kamienicy, jak mąż? No właściciel, no.
Aha, no myślałem.
Bo oni powiedzieli, że tam jeden wykupi to wejście 7. To powiedzmy prędzej sławna osoba, gdzie kuzyn Nowak, doktorat z prawa Burdzińskiego.
I nie będzie pani już więcej krzyczeć.
Nie, nie, no bo panu przeszkadzało, jak pan chyba wyszedł z samochodu. Bo tak mi wyglądało tu na linii.
Coś jakby... Jakiegoś samochodu, nie?
No, na razie wszystkie...
Wyszedłem. To jakby co, to wyszedłem z samochodu, nie?
No gdzie? Przecież ja myślałam, że pan mówi, albo jest pan chory psychicznie, idzie pan za osobą, bo daleko nie widziałam, dziękuję pięknie.
Aha. Proszę.
Renta niska, nie dałoby rady, szefie. 427. Renty netto. No dożywotnie, ale nisko. Na pewno z tych DJ-ów to one kasjerki się znają. Na razie, dziękuję panu pięknie. Tam jedynie niech pan uderza Burdziński Mieszko Głogowska. Tako zielono brama. No na razie.
The resources we need in our ongoing quest for multidimensional expansion.